Nie potrzebujesz rewolucji, potrzebujesz 1% codziennie. Ludzie przeceniają to, co mogą osiągnąć w tydzień i dramatycznie nie doceniają tego, co zmienia 1% dziennie. To nie heroiczne czyny zmieniają twoje życie, tylko mikrodecyzje, które podejmujesz wtedy, gdy nikt nie patrzy. Wstałeś 15 minut wcześniej? Odłożyłeś telefon i przeczytałeś jedną stronę książki? Poszedłeś na trening, mimo że ci się nie chciało? To jest ten 1%. Nie robi wrażenia dzisiaj. Ale za 30 dni, 90 dni, rok, to już nie jesteś ty. To wersja 100% lepsza. Zobacz, 1% lepiej dziennie przez 1 rok równa się 37 razy lepsze życie. To matematyka. To biologia. To psychologia. To prawo wzrostu. Ty nie musisz być doskonały. Masz być konsekwentny. Wielcy nie mają supermocy. Oni mają codzienną dyscyplinę. Oni kumają, że efekt domina zaczyna się od małego pchnięcia. Zacznij dziś, nie jutro. Bo każdy dzień, w którym zrobisz 1%, to dzień, w którym wygrywasz. Nie potrzebujesz nowego życia. Potrzebujesz nowej decyzji. Jednej. Codziennie. 1% dziennie. 100% lepszy ty.